Cześć, witajcie. Jesteśmy w tunelu, gdzie rośnie nam właśnie malina odmiany Serena. Ona była sadzona końcówką maja, więc dlatego jest taka późnawa. Natomiast no, jakość tych owoców jest ok. Sadzonka była sadzona z plaga, więc jakby i termin sadzenia, i te warunki, które mieliśmy, no, de facto maj był zimny, natomiast później te wahania temperatur też wcale nie pomagały. Tutaj też stosowaliśmy Calbor. Calbor w płynie przez systemy nawodnieniowe stosowaliśmy przynajmniej 3-4 razy. Na pewno takie regularne stosowanie w czasie owocowania maliny polecamy przynajmniej te 2-3 razy, żeby zastosować przez cały ten okres wzrostu i rozwoju owoców. Je można również stosować sukcesywnie co jakieś 2 tygodnie, powiedzmy w dawce od 2 do 5, nawet 8 litrów na hektar przez systemy nawodnieniowe, ale też możemy opryskiwać w momencie, kiedy mamy czas przedkwitnieniowy. Możemy to zrobić lub zaraz po kwitnieniu, natomiast już później, jeżeli się pojawią owoce, stosować głównie przez systemy nawodnieniowe. Tak naprawdę ten Calbor tutaj zawiera jak i wapń, tak i bor, czyli te pierwiastki, które będą nam niezbędne do owocowania, do podziałów komórkowych, do właściwego rozwoju owocu, ale także będą dbały o jego przede wszystkim jakość i ten shelf life po zbiorze, co jest bardzo ważne w przypadku tej odmiany. Przecież produkujemy owoce bardzo dobrej jakości, które mogą być eksportowane do różnych krajów, więc to jest rzeczywiście niewątpliwy plus, ale dbajmy o tą jakość. Właśnie między innymi stosując ten Calbor będziemy mogli zapewnić przede wszystkim smak, aromat, co tutaj w tej odmianie smak akurat jest do zrobienia, chociaż no, niewątpliwie trzeba się troszeczkę nagłowić, natomiast da się to zrobić. Kolejną rzeczą to oczywiście potencjał tego systemu korzeniowego i rozwój tego mikrobiomu glebowego. Tu warto wspomnieć, że w czasie sadzenia stosowaliśmy trichodermę oraz bakterie, które właśnie będą nam rozwijały ten system korzeniowy i tutaj też zapewniają nam tą zdrowotność całej tej rośliny, bo oczywiście w czasie owocowania też będziemy musieli zwrócić szczególną uwagę na wszelkiego rodzaju szare pleśnie i zgnilizny, które będą nam wpływały na zdrowotność tego owocu, bo on musi być bardzo dobrej jakości, bo przecież musi nam dojechać do miejsca docelowego. Ale wracając do Calboru, regularność jest ważna w stosowaniu i możliwość łączenia z różnymi solami nawozów oczywiście, czy różnych form biologicznych preparatów, które będą właśnie dbały nam o tą zdrowotność systemu korzeniowego, ale również całej rośliny.
I tutaj możemy także wykorzystać Maxi Plus lub Carbohumic 187 Mesh w czasie tej produkcji. Również polecam z tego względu, że ta regularność w stosowaniu będzie również miała taki aspekt biostymulacji. W razie pytań zachęcam do kontaktu, a tymczasem wszystkiego dobrego i do zobaczenia.